Małego Wandę. Postanowiłem zreaktywować ten kanał po tym, jak zostały z niego usunięte wszystkie filmy. Nie będę już mówił nawet dlaczego. I tym pierwszym odcinkiem reaktywacyjnym będzie odcinek o wieści, która dobiegła do naszych uszu, doszła do naszych uszu piętnastego stycznia tego roku, roku dwa tysiące dwudziestego. Była to wiadomość o tym, że najmłodszy syn Johna Ronalda Reuela Tolkiena, Christopher Tolkien, dawniej dyrektor Tolkien Estate, zmarł właśnie piętnastego stycznia we Francji w mieście Draguignan. Był on spadkobiercą Tolkiena. Jest to smutna wieść dla miłośników literatury fantasy, ale szczególnie dla fanów Tolkiena. Tak jak swój ojciec, Christopher walczył na wojnie po stronie Anglii, tak jak John Ronald Reuel Tolkien walczył podczas pierwszej wojny światowej, tak Christopher walczył podczas drugiej. Christopher, tak jak swój ojciec, wykładał także język angielski na Oksfordzie, a w swojej pracy naukowej zajmował się głównie tematami staronordyckimi i staroangielskimi. Jako młody chłopak często wysłuchiwał ojca mówiącego o historii Śródziemia i czytającego synom Hobbita. Interesował się tymi tematami właściwie najbardziej z wszystkich trzech synów. Interesował się bardzo trzecią erą Śródziemia i z tego także powodu był zaangażowany w tworzenie Władcy Pierścieni. Stworzył on pierwowzór mapy Śródziemia z tej książki i pomagał ojcu przy tworzeniu chronologii zdarzeń Śródziemia. Był członkiem grupy Inklings, która była skupiona wokół C S Lewisa, przyjaciela Johna Ronalda Reuela Tolkiena. C S Lewis był przez jakiś czas tutorem młodego Christophera. Jest pytanie, co zrobił Christopher Tolkien dla swojego ojca i dla fanów Tolkiena? Zrobił bardzo wiele. Po pierwsze, zredagował i wydał Silmarillion, znaną nam wszystkim w cudzysłowie Biblię Śródziemia, która jest trzecią najbardziej znaną książką Johna Ronalda Reuela Tolkiena. Pierwszy jest Hobbit, drugą jest oczywiście Władca Pierścieni, a trzeci jest Silmarillion. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku przy pomocy Guya Gavriela Kay'a wydał właśnie Silmarillion. Trzy lata później przeredagował i wydał niedokończone opowieści Unfinished Tales. Jest to zbiór takich właśnie, jak sama nazwa mówi, niedokończonych opowieści z historii Śródziemia.
Do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku ukazywała się zredagowana przez niego seria dwunastu książek. Seria nazywała się Historia Śródziemia. W Polsce przetłumaczono tylko dwie książki z tej właśnie sagi. Księgę Zaginionych Opowieści i Ostatnie Legendy Śródziemia. Wydał on także Dzieci Hurina, Beren i Lúthien oraz, no, całkiem niedawno Upadek Gondolinu. W przedmowie do tej ostatniej książki pisał: W przedmowie do Berena i Lúthien napisałem, jeśli zważyć, że mam dziewięćdziesiąt trzy lata, jest to przypuszczalnie moja ostatnia książka z długiej serii redagowanych przeze mnie tekstów mego ojca. Użyłem określenia przypuszczalnie, ponieważ nosiłem się wówczas z niejasnym zamiarem uczynienia z trzecią pośród wielkich opowieści mojego ojca Upadek Gondolinu, tego samego, co zrobiłem z Berenem i Lúthien. Wydawało mi się to jednak wysoce nieprawdopodobne, to też przypuszczałem, że Beren i Lúthien będzie moją ostatnią książką. To przypuszczenie okazało się jednak błędne, więc muszę teraz ująć to tak. Jeśli zważyć, że mam dziewięćdziesiąt cztery lata, Upadek Gondolinu jest bez wątpienia moją ostatnią książką. Przypomnę, że ten tekst napisał nieco ponad rok przed swoją śmiercią. Christopher napisał też wiele książek traktujących o Śródziemiu i swoim ojcu, lecz większość z nich nie jest przetłumaczona na polski, jak na przykład Przewodnik po imionach we Władcy Pierścieni czy John Ronald Reuel Tolkien, Artist and Illustrator, w, których, w której przedstawione są obrazy Johna Ronalda Reuela Tolkiena i są one także opisane. Zredagował też i wydał niedokończoną książkę ojca, na, która, którą, której nazwą jest The Lost Road, w której pokazana jest podróż w czasie i kontakt Śródziemia ze światem lat osiemdziesiątych dwudziestego wieku. Świetna rzecz dla prawdziwych fanów Tolkiena. Christopher Tolkien do roku dwa tysiące siedemnastego pełnił stanowisko dyrektora Tolkien Estate i Tolkien Trust. Rok przed odejściem z tego stanowiska został uhonorowany medalem bodlajańskim za wybitny wkład w dziedzinie literatury, kultury, nauki i komunikacji. Christopher Tolkien na zawsze pozostanie w naszej pamięci jako wielki człowiek, który zredagował i wydał większość dzieł naszego mistrza, tym samym je rozpowszechniając. Niech spoczywa w pokoju.